Dzisiaj zaczynamy nasz sezon spływów kajakowych
Tak jest, jesteśmy w... E...
w Cierszewie.
Tak jest, a dokładnie zaczynamy z Sikorza. Będziemy spływali kajakami w dół do Cierszewa. Mamy trasę czternaście kilometrów. W takich pięknych rejonach zaczynamy wodować kajaczki, wypakować z busa. Mamy dzisiaj ponad czterdzieści osób, więc jest naprawdę fajnie, atmosfera jest śmieszna. No i tak ma być do samego końca. Jak pogoda?
Pogoda jest ciekawa. dziesięć stopni tylko na plusie i dodatkowo jeszcze lekki deszczyk, także będzie ciekawie. Po drodze dosyć dużo przeszkód. Zobaczymy, kto się dzisiaj skąpie.
Tak jest. Hejo. My już na wodzie, na kajaczku, mamy pierwsze przeszkody przed nami. Już zrobił się mały zator, ale spokojnie. Za chwilę je pokonamy i płyniemy dalej. Jak wrażenia, bo pierwszy raz?
Fajnie, fajnie.
Bardzo fajnie. Na szczęście wszyscy su susi.
Bardzo dobrze. Ale fajnie.
My już dopływamy do mety. Wszyscy zadowoleni. Prawda? Wszyscy zadowoleni?
Pewnie.
Oczywiście, że tak.
Dosyć.
Tak jest. Lekko przemoczeni, ale to normalne podczas spływu kajakowego, więc to z tym musimy się liczyć, że każdy z nas delikatnie przemoczony. Ale pogoda dopisała, nie padało, chociaż się zapowiadało, że będzie cały czas się piło. Także pogoda na plus. Dopływamy teraz już do ośrodka Cierszewo.
Tutaj widać przed nami naszą metę.
W dole rzeki, rzeka już się tutaj uspoka- uspokaja, jest dosyć szeroka, nurt ma spokojny, ale u góry mieliśmy całkiem dużo, e, może nie tyle e, problemów, co, co przeszkód, które po prostu pokonywaliśmy sobie e, wspólnie, sobie pomagając. Także naprawdę bardzo fajna rzeczka do tego, żeby zorganizować sobie taki spływ kajakowy.
Rzeka Skrwa wokół lasów i pól. Bardzo urokliwe miejsce. I powoli Wodujemy.
Ja będę robił za drona.
Wszyscy uśmiechnięci!
Ale gorąco! <laughs> Upalnie!
Gorąco, gorąco!